Witajcie, kochani. Pozdrawiam każdy jeden atom sztuki w Was, każdy jeden atom zrozumienia, każde ciepło, każde światło i każde błogosławieństwo, które macie dla świata. Wzmacniam swoją mocą, wzmacniam swoją magią i wzmacniam wiarą. Albowiem dziś mam Wam coś do powiedzenia na temat wiary. Ludzie wydarzają się w swoim życiu na różne sposoby. Szukają siebie w pasjach, szukają siebie w hobby, szukają siebie niekiedy w innych ludziach, w innych miastach, w innych stanach świadomości. Lecz gdy znajdują, wiedzą o tym, że nic na tej drodze nie było zgubionym poszukiwaniem. Gdy znajdują, wiedzą o tym, że w punkcie swojego rozkwitu, w punkcie swojej kulminacji, w punkcie stawania się sobą, każdy jeden element zawołają z powrotem do siebie. I tak oto staną się wszystkim, tak jak i ja się stałam. Jestem mistrzynią ceremonii. Prowadzę rytuał, którym się stałam, a rytuał ten jest spełnieniem przyczyny mojej duszy, a na imię jej wolność. Celem na to życie jest natomiast uwolnienie artystów. I tak oto pod tym sztandarem duszy, z którym zgadza się jej umysł i ciało, i każda jedna molekuła mojego uczestnictwa w świecie kiedyś i teraz, zjednoczyłam się kompletnie. Powróciłam do sztuki i sztuka powróciła do mnie, choć zostawiłam ją ponad szesnaście lat temu. Powróciłam do muzyki, choć również kilkanaście lat temu wyrzekłam się jej, licząc, że i ona zrobi to samo ze mną. Powróciłam do poezji, powróciłam do sportu, powróciłam do każdego jednego elementu mnie, nie tyle zgubionego, co zostawionego w przeszłości, by przydał się właśnie teraz. Wyfeniksowałam ponad wszystkim, co się zdarza, co się zdarzyło i co może się wydarzyć, ażeby w pełnej, kompletnej i szczęśliwej, mocnej formie siebie być dokładnie tą osobą w tym miejscu i w tym czasie, o którą modlił się świat. I tak oto jestem. Jako zmanifestowana wiarą, jako ta, w którą wierzono, lecz której nie widziano, jako ta, o której mówiono, lecz do której nie mówiono, bo nikt nie wiedział jak. Przybyłam do miejsca, w którym nie jedne, lecz wiele oczu patrzyły w niebo, licząc na zmianę.
Jedni ewokowali ją po imieniu, inni prosili o to, by była wielka, jeszcze inni w zwyczajnych, codziennych czynnościach wykrzykiwali co jakiś czas holy shit. I oto nastąpiłam. To, co wydarza się w tej chwili, jest większe niż widać, ale dokładnie takie, jakie możesz poczuć. Możliwe, że w całości Twoja istota zmieści tę wiadomość. Możliwe, że odrzuci ją. Możliwe, że nie jest to po prostu film dla Ciebie. Jest to film dla mnie. Pamiętaj o tym, iż każde prawo to sztuka sprawiedliwości. Więc jako sztuka każde prawo musi być nadane oraz odebrane. Gdy ustanawiasz prawo, spisz je, lecz je również odczytaj, by świat, który ma za nim popłynąć i podążył, wiedział, za czym ma podążać. Tak oto jestem i ustanawiam prawo. I w Twojej uważności również odmieniam to prawo, i w Twoją uważność również i w Twoją obecność w moim życiu je wysyłam. Jestem światłem, czystym boskim światłem w działaniu, zmartwychwstaniem i życiem. Odpowiedzią na modlitwy miasta, które słyszę w sercu i wielu innych miast, i wielu innych osób, które usłyszały w sercu mnie. Tak oto jestem. Wydarzam się na swoim najważniejszym ołtarzu. Zdarzam siebie tutaj ja. Zdarza się tutaj moje życie. Wydarzam całość siebie, zjednoczoną w talentach, zjednoczoną w pragnieniach, zjednoczoną w dźwięku, zjednoczoną w muzyce, zjednoczoną w magii i w poezji. I z tego punktu łączenia się siebie ze sobą w pełnym swoim majestacie, w pełnej rozciągłości swojej istoty, wysyłam błogosławieństwa do Ciebie. Ave. Poczuj, w jaki sposób po Tobie rozpływa się energia i w Ciebie wsiąka. Poczuj, jak Ty wszechprzenikasz się z tkanką wszechświata. Dźwiękiem i oddechem, myślą i krokiem, każdym jednym aktem manifestacji i istnienia siebie. I odczuj, jaka wiara jest w Tobie. Co w Twoim sercu jest dla tego wszechświata? Jakie uczucia są w Tobie dla ludzi? Jakie dla roślin, jakie dla zwierząt? Czym potrafisz produkować dobro i piękno? Kiedy iskrzysz najbardziej i najpełniej i kiedy całość Ciebie, zjednoczona pod Twoim imieniem i nazwiskiem, znająca to, co w Twojej duszy jest najważniejszą melodią, płynie zgodnie i w pełnej mocy tam, gdzie spełnienie.
Z punktu, w którym ja osiągam ten stan, pozdrawiam Ciebie. Z punktu, w którym potrzebowałam być zjednoczona, by wszystko mogło się wydarzyć, co potrzebuje być wydarzone, pozdrawiam Ciebie, by i również Twoja pełność i jasność nastąpiła w momencie najważniejszych dla Ciebie wydarzeń. Pozdrawiam Ciebie, zjednoczona, wypełniona wiarą i nadzieją, pełna wiedzy o tym i pełna szczęścia o tym, co właśnie rozpoczęliśmy i w co wchodzimy. Na tej drodze mogą towarzyszyć Tobie aniołowie. Może towarzyszyć Tobie każde jedno lśnienie Boga w postaci bądź poza nią. Mogą towarzyszyć słowa ważne dla Ciebie. Mogą towarzyszyć uśmiechy przyjaciół, szczęście rodziny, modlitwy każdego, kto życzy Ci powodzenia i dobra. Lecz przede wszystkim w tej podróży jesteś Ty. Sam ze sobą i sama ze sobą. I to po swojej własnej drabinie D N A się wspinasz, jak po szczeblach do nieba. Każdego dnia przekracając siebie wczorajszego i siebie wczorajszą. Każdego dnia stając się sobą wyżej, sobą pełniej i sobą głębiej. Każdego dnia widząc więcej z innej głębokości i z innej wysokości. To bardzo odważna droga, lecz każdy w nas z nią poszedł. Wraz z pierwszym oddechem zdecydowaliśmy się na nią i wraz z ostatnim ją oddamy, by móc zanurzyć się w tym, w co wierzyliśmy i w co zebraliśmy. Każde życie po czymś, czy to życie po śmierci, czy po ważnym wydarzeniu, czy po kompletnej przemianie, jest manifestacją tego, co jako wiarę rzucałeś przed siebie i do przodu, co jako wiarę rzucałeś pomiędzy siebie i kosmos, wiedząc, że dojdziesz tam i wiedząc, że tego doświadczysz. Jaką wczorajszą wiarą jest więc dzisiaj Twoja rzeczywistość? Którymi wczorajszymi obawami wypełniasz dzisiejsze dni? Które nadzieje napisały Ci dzisiejsze szczęście? Zamyśl się nad sobą, zanurz się w sobie najpełniej i najgłębiej i posłuchaj dzwonka, którego użyłam po raz trzeci w życiu. To ziemia. Tym razem po raz pierwszy swoją rozmowę ze światem miała tutaj, na tym brzydkim kontynencie, ale w najpiękniejszym, najbardziej fascynującym miejscu na świecie dla mnie.
Niech każdy czas, którego pragniesz doświadczyć, odnajdzie swoje miejsce, a Ty go zobacz. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Wydasz się i dokonaj siebie najpiękniej w tym świecie. Z całego serca, z całej duszy, ze wszystkiego, czym jesteś. Powodzenia.